To kolejny program Kulturalny Rozkład Jazdy, który możecie oglądać co tydzień w piątek, ale nie co tydzień jest taki gość, którego dzisiaj udało mi się zaprosić do programu, Krzysztof Majchrzak. Zapowiadałem do swoich bliskich znajomych, którzy wiedzieli, że z panem porozmawiam, najbardziej bezkompromisowy gość programu. I mówią, no jeżeli znamy Krzysztofa Majchrzaka i jego wypowiedzi na tematy dotyczące tam, gdzie nie grał <laughs> i dlaczego, a dzisiaj padło między innymi o QUO VADIS, gdzie pan zagrał, ale o tej ranie nie będziemy mówić. Mówi, no to jest gość, który...
Przykra historia.
Tak, to jest gość, który no, jest bezkompromisowy i takiego go kochamy. Panie Krzysztofie, to padło.
To znaczy z samej bezkompromisowości, jak pan mówi, nic nie wynika specjalnie. Ważne jest, żeby ona służyła bliskości człowieka z człowiekiem.
Była konstruktywna.
To była konstruktywna. Dzięki za to słowo. To jest słowo, którego powinienem użyć. Żeby była konstruktywna.
Tak się zastanawiałem właśnie.
Bo tak ona jest demonstracją jakiegoś, żeby szybko powiedzieć i celnie, rozbuchanego ego.
Mhm.
I ona nic nie tworzy. A więc, jak pan powiedział, nie jest konstruktywna.
Mieliśmy kiedyś przyjemność spotkać się na Dworcu Centralnym. Spędziliśmy ze sobą prawie godzinę. Pan wtedy jechał do Krakowa, ja jechałem właśnie do swojego rodzinnego Włocławka i porozmawialiśmy z jednej z kawiarenek na Dworcu Centralnym i wtedy pan użył sformułowania: ja po prostu nie lubię projektów, które są jałowe, bo one mają mnie poruszyć. Mijają ponad 2 lata naszego spotkania. Rozumiem, że to jest taka domena, która panu tak czy siak towarzyszy. To nie jest <laughs> akurat na potrzebę naszego spotkania. Co u pana słychać przez te 2,5 roku? Bo żeśmy się troszeczkę nie widzieli, co się ostatnio wydarzyło, o czym warto wspomnieć. Oprócz tego, że za chwilę rusza pan na narty, bo jest grudzień, to czym wiemy na pewno.
Totalne lenistwo. I <clears throat> marzenie o nowym modelu nart.
<laughs> Czyli jednak to zwycięża.
Nie, to znaczy moją codziennością od czasu już bardzo dawno jest codzienny trening.
Mhm.
I nie żeby zademonstrować górne aktony mięśnia piersiowego na plaży, tylko żeby być wydolnym. Swego czasu jako pianista byłem na Kyushu w Japonii i tam po takim bardzo okresie Intensywnych bankietów. Zobaczyłem, że ja się do bankietowania na tym poziomie nie nadaję i poszedłem do szkoły karate i odtąd już jestem wierny temu, o czym karatecy mówią dojo.
No właśnie, jakbyśmy znaleźli wspólny mianownik między karate a aktorstwem, to co to by było?
Nie ma wspólnego mianownika.
Nie ma absolutnie żadnego? Nie znajdziemy?
Nie, może pracowitość i cierpliwość w budowaniu wydolności i tak dalej.
No właśnie. Mhm.
To trzeba mieć po prostu tego typu pasję, miłość, a nie chcieć błyszczeć na tle osób niewysportowanych, bo to mnie w ogóle nie interesuje. Natomiast w ruchu jest też zamknięta cała magia obcowania z rzeczywistością. Kto tego nie dotknął, to nie wie, o czym mówię. Dlatego, że gdzieś u nas w kraju pudelki i pomponiki propagują taki styl, no powiedzmy, w końcu marca przygotuj się na plażę. I ten typ ruchu mnie nie interesuje. Chodzi mi o aktywność w ogóle, która uruchamia również nie tylko pracę serca, ale mózgu i tak dalej. W ten sposób no, staje się bliższy procesowi zwanemu życiem.
Czyli rozumiem, że w Akademii Teatralnej, jak pan wykładał, to najpierw były zajęcia z ruchu. Oprócz tego, aby zagrać, nauczyć się jakiejś roli albo interpretacji tekstu, to trzeba było jeszcze też być dobrze przygotowanym fizycznie.
Nie, nie, ja mówię tylko o
Prywatnym.
prywatnym moim dniu. Zaczyna się od ruchu.
Mhm.
Tutaj jest, opowiem panu taką rzecz właśnie rodem z Kyushu. Kyushu. Miejscowość Oita na wyspie Kyushu, blisko portu Kobe. I tam poszedłem do szkoły karate. Jedyny instruktor, który umiał po angielsku, miał 83 lata. Kocham faceta, nazywał się już w tej chwili Haruhisa Miura. I ja byłem bardzo, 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 bardzo wyćwiczony, rozciągnięty, tam 30 podciągnięć na drążku i tak dalej, i różne takie kawałki. A Haruhisa miał 83 lata i zrobił mi, miałem wtedy lekko ponad 30, zrobił mi 15-minutową rozgrzewkę.
po której poszedłem rzygać i musiałem się umyć. I na tym skończył się mój trening tego dnia. Ale nie w tym jest rzecz. To, co chcę powiedzieć w tej sprawie, jest do zamknięcia w dwóch genialnych jego poleceniach. A wychodząc zawstydzony, zapytałem, czy mistrz mi zdradzi tajemnicę swojej wydolności. 83 lata. On mówi, zdradzę ci tajemnicę mojej wydolności. Chris, w treningu są ważne dwie rzeczy. Jeżeli jesz, to jesz tylko wtedy, jak ci się chce jeść. Ja postawiłem oczy. Mówi, żadnych bilansowanych diet 4 razy w ciągu dnia, tylko jesz wtedy, jak ci się chce jeść. Jedzenie rytmiczne zaburza cały cykl twojego zdrowia. A drugi przepis, jeżeli zaczynasz ćwiczyć, to powiem ci po japońsku. Mainichi. Co to znaczy mainichi? Codziennie. A więc codziennie.
Czyli regularność musi być zachowana.
Codziennie. Codziennie. A jak nie możesz, bo sobie nadwyrężyłeś jakieś grupy mięśni czy ścięgna, no to daj z buta 5 kilometrów.
Od razu mi się przypomina film Aria dla atlety, gdzie pana postura i to, jak był pan przygotowany znowu fizycznie do roli, nie tylko pod względem mentalnym, no to robiło ogromne wrażenie na ekranach. Ja ten film widziałem wiele później oczywiście, bo nie mogłem go widzieć wtedy, bo nie było mnie jeszcze na świecie. Ale pokazał go mi mój ojciec. Zobacz pana Krzysztofa Majchrzaka, jak wygląda. No i oglądaliśmy, on mnie zaraził kinem, moim zdaniem właściwym, że oglądałem właśnie właściwe rzeczy, między innymi z pana udziałem.
Mhm.
Ale dzisiaj się przewinął wątek między komedią, dramatem, że ta różnica jest genialny był, absolutnie genialna rzecz.
No właśnie, był pewien spór, jak pan zauważył. Mam nadzieję, że ja się wiele po tym sporze nauczyłem.
Super się tego słuchało.
Mam nadzieję, że nie było niemiło.
Nie, było bardzo prawdziwie, czyli tak jak pan zawsze prezentuje. Także myślę, że osoby, które przyszły na spotkanie z panem, wiedziały, po co przychodzą. I to było słychać, było widać i czuć.
Ta pani była zniesmaczona brakiem kategorycznego podziału na śmieszne i smutne.
Cytować klasyk. Tak.
A właśnie ten podział na śmieszne i smutne jest winny całemu rozkładowi, że tak powiem, substancji sztuki.
Mhm. Ale jak sobie przypomnę Anielę Kierpec, to jest coś niesamowitego. Ja jednego dnia obejrzałem kiedyś Konopielkę, bo akurat był chyba TVP Kultura puszczała właśnie fragmenty z Opola i później był film. I jednego dnia obejrzałem, że tak powiem, taki pełen miszmasz Krzysztofa Majchrzaka w parę godzin.
No to też jest taka paleta kolorów aktorstwa, którą trzeba po prostu prezentować i pokazać.
Nie, no ten kabaretowy ton, że tak powiem, był podyktowany rozpaczą. Myśmy ten program zrobili w ciągu jednej nocy, nie mając scenariusza kompletnie. Powiedzieliśmy sobie, ty, pokaż jakiś numer, co masz? Więc zaaranżowałem mozambickie czworoczki i tak dalej. Na szczęście chłopaki mieli świetne poczucie rytmu. Wzięliśmy bongosy i coś tam, więc to powstało w nocy z rozpaczy. Bo zwykle kabaret łączy się z takim puszczaniem oka na temat współczesnego stanu polityki, ducha i tak dalej.
Szczególnie wtedy, prawda?
Tak, takiego mrugactwa, nie?
Mhm.
Więc chodziło o zrobienie totalnych jaj i żeby nie wyrzucili nas ze szkoły za te pobite szkła.
Ale to kto był na spotkaniu wie, o co chodzi, a my zrobimy dopisek w poście zapowiadającym, <laughs> bo to też jest dobra historia, żeby nie zdradzać też tak wszystkiego, ale faktycznie ja jeszcze warto wspomnieć o ludziach, którzy tam byli. Joachim Lamża, Paweł Wawrzecki, Wiktor Zborowski, no przecież to jest skład niesamowity.
Paweł i Wiktor byli dospawani po roku.
Mm.
Na początku był Lamża, Siudym, Strzelecki i ja.
Czy jeszcze siódmy, Marek Siódmy.
To była czwórka.
Mhm.
I tak żeśmy to zrobili.
Genialna sprawa zupełnie. Odsyłamy, aby to obejrzeć. Na każdy gorszy dzień Państwa polecamy Krzysztofa Majchrzaka. <laughs> Właśnie też wtedy. Panie Krzysztofie, to ja jeszcze na sam koniec chciałbym podzielić się też trochę taką prywatą, bo nie ukrywam, że trochę czekałem na nasze spotkanie z wielu względów, ale to jest też to, gdzie ja często widzę się z różnymi artystami, bo prowadzimy właśnie rozmowę dla Kulturalnego Rozkładu Jazdy. Często jest tak, że oni mówią, no rzeczywiście największy wysiłek to był wtedy, jak zagrałem ileś scen z rzędu w jakimś serialu. To jest pierwsza opinia. Druga była, no to ja wtedy pamiętam, jak mieliśmy jakieś tam...
To znaczy, mówi pan o najczęściej spotykanych komentarzach a propos swojej twórczości.
Tak, w komentarzach, tak, twórczości. Dokładnie tak. A ja sobie myślę, człowieku, ty weź, zobacz, mówię na przykład Krzysztofa właśnie, Krzysztofa Majchrzaka w Arii dla atlety. Ile to trzeba było się jednak gimnastykować, żeby pokazać znowu prawdziwość. Krzysztof Prawdziwość Majchrzak, tak bym pana ocenił.
<laughs> Dziękuję, to bardzo miłe.
Tak bym to widział.
Cieszę się.
I kiedyś...
Chciałem, żeby to, co tak wspaniale pan nazwał prawdziwość, żeby dotarło to, żeby to było nasze jedyne bóstwo, jeżeli tak mogę Na szybko się wyrazić.
Mhm. A jakbym jeszcze zapytał, na kogo warto zwrócić uwagę z młodszego pokolenia aktorów, których pan ceni? Bo widzieliśmy w Las Czwarta rano Olgę Bołądź między innymi. Widzieliśmy przy pana boku różnych aktorów w różnych latach pana działalności. Ale wiem, że jest pan dosyć mocno krytyczny, zresztą słusznie często, związany z różnymi artystami, ludźmi, którzy występują i może nie za wysoko ich pan ceni. To jest pewnie pan do tego święte prawo i jasne. A w drugą stronę jakbyśmy pokazali kogoś, na kogo warto zwrócić uwagę.
No, na przykład ostatnio na takim festiwalu, który zrobiono na cześć Janka Kolskiego w Bieszczadach, zobaczyłem wspaniałą rolę Darka Toczka w teatrze telewizji Kolskiego Diabeł Przewrotny. Zrobił na mnie wrażenie. Tak samo zrobiła na mnie wrażenie rola Bartka Opani w historii kina w Popielawach.
O, to jest dobry film.
Więc
Polecam też.
nie chcę zamykać tej listy, tylko chcę pokazać, jakiego typu sympatię mam i w stosunku do jakich ludzi kieruję swój podziw.
To jest zauważane szczególnie przy drugim nazwisku, się zgodzę. Moim zdaniem cały czas niedoceniany aktor, niestety.
Kto?
Bo Opania, mimo wszystko.
On w ogóle się chyba wypisał.
No na jakiś czas tak.
Opowiadano mi, że poszedł, zajął się służbą wojskową, co generalnie mi się podoba, ale tęsknię za tym, żeby coś razem zrobić albo żeby on wrócił. Niezwykle, niezwykle szczery, uczciwy, pracowity koło.
Panie Krzysztofie, dziękujemy za genialne dzisiejsze spotkanie. Tak jak powiedziałem, świetna dyskusja ludzi. Do dzisiaj, czy Konopielka, czy inne role, które pan zagrał już nawet kilkadziesiąt lat temu, to cały czas żyje. To jest ponadczasowe. To jest coś, do czego my wracamy i wracają kolejne pokolenia. Ja jestem tego najlepszym przykładem, więc jeszcze raz chciałbym panu serdecznie podziękować po prostu zwyczajnie. I państwu też podziękować, że tak ciepło się wyrażaliście, gdy niektórzy już wiedzieli, że Krzysztof Majchrzak prawdopodobnie będzie gościem, też będzie mógł tutaj parę rzeczy od siebie powiedzieć. To na sam koniec ostatnie pytanie, o które muszę zapytać, bo ten temat się pojawił, jak widzieliśmy się na Centralnym.
Rozumiem, że pan już nie wróci do Międzyzdrojów jako juror, jako człowiek, który ocenia filmy. Bo wtedy była taka historia, gdzie opowiadał pan, że miał pan taką sytuację z Cezarym Pazurą, który dosyć mocno się załamał pana recenzji.
Nie wiem, nie chcę, Nie, ostatnio jestem jako juror związany z całym rynkiem kina niezależnego. I kina, o którym się w sposób uwłaczający jego pięknu mówi kino amatorskie. No więc nie chcę wszystkich zawodowców martwić, ale jedynymi zawodowcami obecnie w tym kraju są amatorzy. Jeśli chodzi o szczerość, pracowitość i prostotę, bezpretensjonalność wypowiedzi.
No to teraz jeszcze byśmy mogli wspomnieć kiedyś Jana Englerta, który się zdziwił, jak na próbie w którymś z teatrów za zaproszenie jednego z reżyserów widział, że aktorzy na deskach teatru mają mikroporty.
Tak.
A on mówi do nich, bo ich nie słychać.
Tak.
Janek, bo ich nie słychać po prostu.
Ale to już nawet nie jest sprawa warsztatu, że, bo <clears throat> nie chcę w to wkraczać. Natomiast to jest całkowite zabójstwo prostoty i szczerości. Całkowite. A jeszcze zza uszu im te bombki wystają. Tak jak mnie to wystaje.
Tak, to No tak, To musi nas być słychać do realizacji, natomiast nie jesteśmy na deskach teatru.
No, ale to jest... Jeśli mogę ze swojej strony coś dodać, dziękuję za tę rozmowę i najlepszego na święta.
Tak jest. Dodajemy, tym bardziej, że nasza rozmowa ukaże się między świętami a Sylwestrem.
Super.
Więc idealnie. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.